Witam wszystkich, Wojciech Baliński, MAN Czeladź, pojazdy używane, ulica Handlowa jeden. Zapamiętajcie ten adres. Ciągnik, który widzicie na ogłoszeniu, to MAN T G X o mocy czterystu czterdziestu koni w kabinie X L X w nadwoziu Low Deck. Ciągnik z roku dwa tysiące szesnastego, końcówka, co prawda wrzesień, yy, ma przejechane na chwilę obecną dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Jest to ciągnik po naszym kliencie flotowym. Posiadamy kilka sztuk bliźniaczych ciągników o podobnych parametrach. Ciągnik w świetnej kondycji wizualnej i technicznej, w całości serwisowany u nas tylko i wyłącznie. Wyposażony w zbiorniki dziewięćset sześćdziesiąt litrów, na przełożeniu tylnego mostu dwa pięćdziesiąt trzy. Systemów pomocy posiada MAN Brakematic, asystent hamowania, tempomat, asystent ruszania na wzniesieniu. Posiada również asystent pasa ruchu, który tutaj widzicie między innymi na przedniej szybie. Za bezpieczeństwo w trakcie jazdy odpowiada układ E S P, A S R i A B S. Chciałbym Wam przybliżyć stan ogumienia na dzień dzisiejszy. Przód trzysta piętnaście na sześćdziesiąt z bieżnikiem powyżej sześciu milimetrów. Przejdźmy teraz do tylnej sekcji pojazdu. Na tyle mamy założone opony Michelin dwieście dziewięćdziesiąt pięć na sześćdziesiąt. Tutaj jest bardzo duży bieżnik, na pewno powyżej ośmiu milimetrów, zarówno z lewej, jak i z prawej strony. No i z przodu bliźniacza opona do lewej strony z bieżnikiem powyżej sześciu milimetrów. Przebieg pojazdu na dzień dzisiejszy to dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów, przy czym ma w całości wymienione okładziny hamulcowe przód i tył. Chciałbym Wam przybliżyć najbliższe interwały serwisowe. Z tego co patrzyłem, wszystko na bieżąco zostało w ciągniku zrobione, także najbliższe serwisy dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. A teraz przybliżę Wam wnętrze pojazdu. Jak widzicie, ciągnik w świetnej kondycji we wnętrzu. Zrobię tutaj zbliżenie na deskę rozdzielczą, na podstawowe funkcje. Kierownica, radio. Ciągnik ma wbudowane już radio C B.
Zapraszam wszystkich do kontaktu. Wojciech Baliński, mój numer telefonu to pięćset trzydzieści osiem dziewięćset siedemdziesiąt pięć siedemset dziesięć. Znajdujemy się w Czeladzi na ulicy Handlowej jeden, MAN Top Used Truck Center Czeladź. Zapraszam serdecznie.